Wiktoria znaczy zwycięstwo. Za chwilę na TeenNick. Szkoła Iridium jest wyjątkowa. Od zaklęć, miłości i magicznych znajomości aż iskrzy. Ale niektórzy lubią namieszać. Podążaj za Emmą, nastoletnią czarownicą, która odkrywa swoje moce i przeznaczenie. Zmieszaj magię z chaosem. W serialu Czarownica Emma. Wkrótce na TeenNick.
W najnowszym filmie świat jest w niebezpieczeństwie i tylko jeden bohater może go ocalić. Niebezpieczny Henryk. Film. Już w sobotę o dwunastej na Nickelodeon.
Przerwa na reklamę na TeenNick.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy Domestos Power five. Uwalnia moc świeżości nie do zatrzymania. Działa aktywnie aż do trzystu spłukań. Nowy Domestos Power five. Nie do zatrzymania.
W mieście Heartlake czekają na ciebie niesamowite przygody. Nowe zestawy Lego Friends.
Mam tę moc i nowy numer Krainy Lodu, a w nim konkurs z nagrodami. Do wygrania oryginalne lalki i gry. Kraina Lodu z dwoma prezentami, sekretnikiem i niespodzianką.
Chcemy, żebyście miały w czym wybierać. Na przykład spośród Adidas, Nike czy Fila. Chcemy, żebyście odważyli się na pierwszy krok. Nieważne, czy w butach Nike, Graceland czy Crocs. Chcemy, żebyście mogły pozwolić sobie na nowe buty. Zawsze, kiedy chcecie. Bo kochamy buty. Deichmann.
Wracamy już za chwilę.
dwadzieścia sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Weź to, Paramig Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Cytrynowe mikrogranulki rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramig Fast szybciej niż tabletki?
I to bez popijania. Trzy, dwa, jeden.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Paramig Fast. Od dziś na językach całej Polski.
Odkryj gamę roślinnych kosmetyków Lift Pro Collagen od Yves Rocher, która redukuje zmarszczki o trzydzieści dwa procent już po miesiącu stosowania. Dostępne w sklepach i na yves rocher kropka p l.
The new boss, the scent.
For him and for her.
Marta ma trzydzieści dwa lata. Jest osobą wrażliwą. Uwielbia zwierzęta, dba o swoje zdrowie i o środowisko. I kocha czytać. Dlatego wybiera papier toaletowy Foxy Jedwab. Przeczytała, że Foxy Jedwab ma neutralne P H, jest delikatny, klinicznie testowany i produkowany przy użyciu energii elektrycznej z odnawialnych źródeł. Foxy. Powód jest napisany na etykiecie. Warto ją przeczytać.
Jak chcę się poczuć wiosną? Kolorowo czy wygodnie? Mój hit cenowy to dresy dla nas wszystkich. dwadzieścia pięć złotych za bluzę lub spodnie dla dorosłych, a dla dzieci szok od piętnastu złotych. Kolorowo, tak jak chcę. Pepco, pokochaj niskie ceny.
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody.
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do dwóch razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Idealny hit noworocznej wyprzedaży w Play? Przebojowy i porywający. Jak do pięćdziesiąt procent tańszy Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G.
Przejdź do Play i skorzystaj z noworocznej wyprzedaży. Teraz Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Już blisko trzy miliony klientów korzysta z usług banków spółdzielczych z grupy B P S. A ty? Znasz już ofertę banku po sąsiedzku? Są miliony powodów, żeby nas odwiedzić. Załatw to po sąsiedzku. Sprawdź na mój bank kropka p l.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Chroń skórę maluszka i zadbaj o jego sen. Technologia Pampers Instant Dry sprawia, że skóra dziecka pozostaje sucha. Pomaga także zapobiegać przeciekaniu pieluszki. Teraz maluszek może spać komfortowo aż do rana. Pampers.
To była reklama na TeenNick.